W górach, gdzie kamienie jęczą pod stopami, stary lud mówił: nie wołaj w noce ciemne na górze kamiennej, bo czart tam słucha i czart odpowiada, a kto raz z nim gada, ten już sam do siebie nie mówi. Był młodzieniec, co chciał imiona duchów znać, nad ogniem władzy pożądał, nad deszczem i samą śmiercią. Gdy księżyc się wypełnił, sam daleko uszedł i zawołał: daj mi moc, czarcie, a oddam ci, co zechcesz. Góra zadrżała. Z mgły jak mleko zsiadłe gęstej, diabeł się wyłonił. Łba nie miał rogatego, za to twarz znajomą. To twarz młodzieńca była. Ani słowem się nie odezwał, tylko spode łba popatrzał, a młodzieniec wszystko zrozumiał, jakoby głosem duszy ktoś mu szepnął. Das mi cena, notelo, nedusu, cena twoju. Oddaj mi cień, nie ciało, nie duszę, twój cień. Młodzik zgodził się. Do wsi wrócił, bogaty w wiedzę tajemną, lecz cienia już nie posiadał. Ziemia usychała, gdzie stopę postawił. Dzieci płakać zaczynały, choć nawet słowa nie wypowiedział. Ludziska między sobą szeptali: on cienia swego nie ma, czart przez niego patruje. Pewnej nocy cień jakoby powrócił, ale sam nie był. Młodzieńca na kamienną górę pochwycił. Porankiem pochmurnym jeno ślady jego stóp znaleźli. Jedne wchodzące były, wychodzących żaden nie widział. Za to cień mroczny stał wyprężony i patrzył tak, że serce zmrożone stawało.